Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym Wam zaprezentować mój najnowszy zakup, czyli płytę Rycha Peji Depeche Mode Slums Attack. Najnowsza płyta Ryszarda, a w środku znajdziemy oczywiście płytę z muzyką oraz książeczkę. A w książeczce znajdziemy zdjęcia Rycha Peji oraz podziękowania oraz zdjęcia D J-a Dexa. Świetny dodatek, świetna płyta. Polecam zakup. Miłego dnia życzę.